No, dzisiaj zapraszam do odwiedzenia pewnego miejsca, gdzieś, gdzie się robi sól. Są tutaj solanki. Nie wszystkie pełne, niestety, ale tak wygląda. Następny dzień zwiedzania Gran Canaria. No jak zwykle ocean. Tego tutaj nie zabraknie. Jeżeli ktoś chce, może zawsze posurfować, posurfować. O, jest jeden śmiałek, który tutaj surfuje. Tam było kilku, tu jest tylko jeden. Zaraz przejdziemy na dalszą część solanek.
O, widzę, że następna osoba będzie surfowała. Tu mamy dalszą część solanek. Oczywiście samoloty latają jeden za drugim. Przepięknie fale dzisiaj do surfowania.
Salinas del Tenefe. No i te góry, przepiękne widoki. Szkoda, że zostało zbyt mało czasu, żeby tam się wybrać. Odjechaliśmy kawałek od Solanek. I takie widoki. Zejdziemy teraz na dół. Zobaczymy, jak jest na dole. Widok z dołu. Czas teraz na przerwę, czas na kawę.
Bar Poza Izquierda. Izquierdo, przepraszam, przejęzyczenie moje. Właśnie przyszliśmy odprężyć się na kawie. Jesteśmy w wiosce rybackiej. No i dzisiaj z nami jest nasza przyjaciółka Ewa, która nam pokazuje Gran Canarię, jakie jeszcze nie znaliśmy od tej strony. No już Ewa krzyczy, żeby pokazać ocean. O, idziemy do naszej przyjaciółki Ewy. Może coś powie o sobie, ile lat jest, jak się żyje.
Witam Was, kochani. Jesteśmy tutaj w Pozo Izquierdo. To jest taka bardzo piękna wioska rybacka. No powiem Wam, że na Gran Canaria się żyje bardzo cudownie. Mieszkam tu mniej więcej już siedemnaście lat i nie zamieniłabym tego miejsca na żadne inne na świecie. Do Polski w ogóle nie mam zamiaru wracać, to, to można o tym zapomnieć zupełnie.
Dobrze.
I nasza wioseczka tutaj wygląda właśnie tak. Coś pięknego. Tam jest taki ładny park dla dzieci. Tutaj będziemy jeść takie świeże rybki właśnie w tym, w tym barze takim. Taki zwykły wiejski bar. Kilka stoliczków, przepiękny ocean, przepiękna pogoda, słuchajcie. Także zapraszam tu wszystkich na Gran Canarię i możecie się ze mną spotkać, możemy się napić kawy, mogę Wam pokazać różne ciekawe miejsca, bardzo dzikie, bardzo, bardzo takie e, niezwiązane w ogóle z turystyką. Także zapraszam Was, kochani, serdecznie i życzę milutkiego, milutkiego popołudnia, tak jak my tutaj mamy teraz. I bawcie się dobrze.
No a my czekamy na tą rybę, którą przed chwilą rybacy przynieśli, tak?
Pozdrawiam.
I szykują dla nas specjalnie świeżą rybę, świeżo złowioną rybę. Jak już będziemy mieli tą rybę, dostaniemy, to oczywiście ją pokażemy. No ale z-, ten smak zostanie tylko dla nas.
Pozdrawiam gorąco.
<laughs> O, a to moja żona ukochana.
Super przyjaciółka, bardzo, bardzo, bardzo super kobieta.
No właśnie dostaliśmy nasze zamówienie. Tak wyglądają świeże, dopiero złowione owoce morza, które będziemy jeść. A, zapomniała Ewa dodać jedną rzecz, że jeżeli by ktokolwiek chciał jakąkolwiek wycieczkę, to jest oczywiście w języku polskim i w języku hiszpańskim, jeżeli ktoś by chciał, e, poćwiczyć język hiszpański.
Coś pięknego, kochani.
A to my będziemy teraz jeść i delektować się tym.
Smacznego.
Smacznego wszystkim i smacznego nam. No my już jesteśmy, my już jesteśmy po jedzeniu. Taki bar, a jedzenie fantastyczne, świeże ryby prosto z oceanu łowione. Oczywiście już mnie moja żona popędza, bo jedziemy w następne miejsce.
Przejdziemy jeszcze na molo, zobaczyć, jaki będzie widok. Mamy temperaturę ponad dwadzieścia stopni. Dla jednych jest to zimno, dla drugich jest to ciepło. Ponad dwadzieścia stopni w tym momencie. Lokalni niestety w kurtkach chodzą, bo jest to dla nich zbyt zimno. A taki mamy stąd widok. Teraz idziemy na dół, jeszcze na tą drugą część. No. No przepięknie to jest. Mogę powiedzieć, że jest bardzo piękny, są bardzo piękne widoki. Każdy znajdzie coś dla siebie. Ten, kto lubi surfować, ma takie możliwości. Ktoś, kto chce się opalać, ma takie możliwości, przepiękne plaże. Ktoś, kto sobie chce chodzić po takich małych kamieniach, oczywiście też ma. Kto woli iść w góry, wiadomo, że pójdzie w góry.
Fajne zejście, pewnie do pływania. Nie mam zielonego pojęcia, do czego to służy.